Dzisiaj zaprezentujemy krótką choreografię taneczną w stylu breakdance. Akcja ta, ten pokaz jest w ramach akcji Lato w mieście i jest to też kilka pokazów, które podsumowują turniej tańca Mini S U, czyli mini stylowe uderzenie, który był zorganizowany w lipcu dla dzieciaków z okolic, jak również też z reszty Polski. Jeszcze zamierzamy do końca wakacji zrobić ich kilka. No i to jest po prostu dla dzieciaków zaprezentowanie swoich umiejętności, które zdobyły podczas tych wakacji i nie tylko, a też powrót do korzeni tańca breakdance, ponieważ on wywodzi się z ulicy i tutaj staramy się jakby wrócić i tu się czujemy najlepiej.
Co wakacje odbywa się taki pokaz i moim zdaniem fajnie pokazać się przed pu- jakąś publicznością przypadkową.
Chcemy się pokazać z jak najlepszej strony. Każdy robi swoje najlepsze rzeczy.
Ogólnie to nie przygotowywaliśmy jakichś układów, każdy pokaże to, co potrafi. Ja tańczę już trzy lata i bardzo się cieszę, że to robię. Jest to moją pasją i nie wyobrażam sobie jak na razie życia bez tego.
Tańczę cztery lata. No i myślę, że tak, zamierzam jeszcze długo potańczyć.
Drodzy Państwo, prosimy o doping.